Z nastaniem wiosny zaczyna się ożywiony ruch w warszawskim ogrodzie zabaw, tak zwanym Luna Parku. Wielka huta szklanna w Piotrkowie, która mocno ucierpiała podczas działań wojennych, została już odbudowana. Produkcja szkla obejmuje głównie przedmioty codziennego użytku. Wzorowe gospodarstwo rolne w Guberni Generalnej. Majątek Drwale pod Grójcem przekształcił się pod niemieckim kierownictwem we wzorowe gospodarstwo. Hodowla owiec, bydła i nierogacizny znajduje się na należytym poziomie.
Z równą starannością prowadzi się tam hodowlę kur. Urządzono cieplarnię dla hodowli roślin leczniczych. W Drwalewie hoduje się poza tym konie i króliki, które służą do celów doświadczalnych Instytutu Serologicznego w Warszawie. Ostatnie walki w Grecji. Atak lotnictwa niemieckiego na drogi odwrotu armii angielskiej w południowej Grecji. Samoloty nurkowe, tak zwane sztuka, atakują transportowce angielskie przed wybrzeżem greckim. Port w Pireus po atakach niemieckich. Resztki transportowca amunicji o pojemności 18 tysięcy ton. Generał i marszałek polny List przyjął defiladę oddziałów niemieckich przed Zamkiem Królewskim w Atenach. Formacje włoskie.
Żołnierze niemieccy przed zabytkami starożytnej architektury na Akropolu. Erechtejon. Zdjęcia z frontu afrykańskiego. Dowóz amunicji i żywności dla niemieckiego korpusu afrykańskiego. Artyleria zenitowa ubezpiecza prace przeładunkowe w jednym z portów Włoch Południowych. Jesteśmy już w Afryce. Dzień i noc trwa dowóz dla frontu. Odpoczynek w oazie. Dalej trwa jazda w kierunku wschodnim. Lotnictwo atakuje czołgi angielskie. Umocnienia w Tobruku. Z lotu niskiego atakuje się angielskie kolumny bronią pokładową. Trafiony. Niemiecka flota wojenna na Atlantyku. Wypad ciężkich jednostek niemieckiej floty wojennej na Atlantyk.
Frachtowiec na horyzoncie. Strzał ostrzegawczy. Delegacja niemiecka udaje się na pokład statku celem przeprowadzenia rewizji. Ponieważ okazuje się, że norweski frachtowiec nie wiezie kontrabandy, otrzymuje zezwolenie na kontynuowanie żeglugi. Drugi frachtowiec. Tym razem jest to uzbrojony statek angielski. Załoga przenosi się na pokład okrętu niemieckiego, a statek zostaje zatopiony wystrzałami artyleryjskimi. Dalsze uzbrojone frachtowce angielskie zostają zatrzymane, a załoga w świetle reflektorów przenosi się na pokład okrętów niemieckich.